Imja Tse, zwany również Island Peak, to mierząca sześć tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć metrów góra położona w bliskim otoczeniu ikonicznych szczytów takich jak Mount Everest czy Lhotse. Swoją nazwę zawdzięcza położeniu, przypominając samotną wyspę otoczoną lodem i dolinami, położoną między wielkimi kolosami.
Dzień dobry Państwu, zaczynamy kolejny dzień. Przekraczamy dzisiaj lodowiec.
Lodowiec Ngozumpa to najdłuższy lodowiec Nepalu. Mierzy aż trzydzieści sześć kilometrów długości, a rozciąga się już od stoków Cho Oyu.
No słuchajcie, tu nie ma żartów, nie? Tu się można nieźle spierdzielić. Uważajcie tutaj, bo tu się można spieprzyć. No, jak na szlak trekkingowy, to całkiem, całkiem wszystko się sypie. I tak jest przez cały czas. No kawał lodowca. No niestety musisz googlować wszystkie informacje.
Tak. Ja będę leciał na overvoice'ach, bo niestety ciężko będzie tutaj wyciągnąć jakąś dawkę informacji. Poza uśmiechem.
No to kończymy przejście przez lodowiec. Kokiori pięknie widać. Daj kamienia! Widać, że przyjaźń kwitnie. Jaki piękny kubutek.
O, dzień dobry.
To jest takie, że wiesz, spod buta ci wylatuje piach, kamień, ale wejdziesz. I tam masz chwilę, taki moment, yy, że musisz się chwilę podciągnąć, bo to widać, że jest taki, nazwijmy, że techniczny, ale pewnie jakaś dwójka, trójka.
No, nikt by nie ryzykował na takim gównie, nie?
No najgorzej po tych trawach się właśnie, wiesz, przejechać na bucie, nie? No i dotarliśmy. Jesteśmy w Dragnag. Dużo gówna, ale nie ukrywam, że jestem zaskoczony, bo Dragnag miało być na wysokości cztery tysiące dziewięćset, a mi tu pokazuje, że jesteśmy na cztery sześć siedem siedem, czyli chyba weszliśmy.
Czekaj, ja zobaczę.
dziewięć.
cztery pięć dziewięć siedem.
No, a powinno być cztery tysiące dziewięćset. To nie jest cztery tysiące dziewięćset, nie ma bata. Hello. No i nasza miejscóweczka. Ładnie.
Wielu widzów zastanawia się pewnie, czy mieliśmy okazję się umyć. Mieliśmy. Choć nie była to konwencjonalna forma odświeżenia się, cieszyła jak nigdy.
No i jest taki pokoik. Ta woda jest gorąca, znaczy ona jest letnia tak naprawdę, a tu jest woda zimna. No i można się tak umyć. I tyle. A tutaj jeszcze jest, o, opcja, że patrzysz, czy ktoś nie idzie, kiedy się myjesz. Bardzo proszę. No, także ja już jak nowonarodzony.
I widzimy się jutro.
Dzień dobry Państwu. Ja wczoraj umierałem. Dzisiaj się czuję w miarę dobrze, bo łyknąłem trochę ibuprofenu, ale za to są jakieś trupy.
Ja nie żyję.
Nie ma chłopa.
Dowaliła mnie wysokościówka, nie? Ej, dajcie palec. O!
Badaj się.
No badaj się szybko.
No pa, patrzę, no. Kurde, trochę nie chcę, bo się boję.
Połóż sobie tę rękę, no. Dobra, zdrowy jak ryba.
osiemdziesiąt jeden, dobra, kurwa, idziemy na kurtyzany, osiemdziesiąt jeden.
Ile? <laughs> Co za oszukiwanie, kurwa. No masz lepiej niż przedwczoraj.
Ale boli mnie, co? Boli, bo dodaj mi te leki, co mieliś mi dać.
Leki, biorę leki.
Jemy śniadanie i schodzimy do Dingboche, a potem już tylko Chukung, a po Chukung atakujemy Island Peak. Dzisiaj saturacja dziewięćdziesiąt, jest najlepsza, wyspałem się najbardziej ze wszystkich chyba dni, które miałem, ale było mega zimno, aparat zamarza, więc muszę go wyłączyć i zacząć go ogrzewać, bo wszystkie baterie padły. Jest ok?
Yeah, I'm okay.
Chyba jeśli chodzi o widok, to chyba dżungla wygrała wszystko. Ewentualnie Gokyo, nie? To już kwestia tego, co kto lubi. No dobrze, kochani, startujemy do Dingboche z dżungli. Ama Dablam zasłonięte przez chmury. Pamiętajcie, żeby się smarować kremem pięćdziesiątką, nie sześćdziesiątką, bo sześćdziesiątka to jest najgorsze, co może być.
O kurde.
Ruszamy. No i powiem wam, że nie będę ukrywał, że moim pomysłem było zejście z trasy z Everest Base Camp. Właśnie dlatego, że tu jest tak pięknie, że możemy zobaczyć sobie Gokyo, wejść na Gokyo Ri. No, trasa na Everest Base Camp jest trochę zatłoczona, a tutaj masz, jak zresztą sami widzicie, dolinę praktycznie w całości dla siebie. Jest piękniejsza. Przejście przez przełęcz Chola Pass było wspaniałe. Za chwilę mamy Chola jezioro. Trochę czuję, że jestem zmęczony i gadam głupoty. Sorry. No i drodzy Państwo, jestem aktualnie na wysokości cztery tysiące osiemset dwanaście metrów. Za mną jezioro Chola, a tuż przede mną Ama Dablam. Wydaje mi się, że już przede mną jest wioska Dingboche, w której dzisiaj śpimy. Ale też widać, że jeszcze kawał drogi. Ale wieje! Musiałem czapę zdjąć. Namaste. No, drodzy Państwo, trzeba przez to przejść.
I tutaj, drodzy Państwo, żebyśmy się nie pomylili, znak drogowy, na prawo Fericze, na lewo Dingboche. Idziemy na lewo. No muszę przyznać, że coraz bardziej niewiarygodne i niemożliwe do wyjścia, do wejścia wydaje się być Ama Dablam. Chyba się po prostu nabiera respektu w momencie, kiedy się ją widzi. Aż tak blisko. Niesamowita jest. Absolutnie kozacki patent to jest ten talerz do gotowania wody od promieni słonecznych. Już zresztą słychać, że on się gotuje. No i kolejna sprawa to są te płoty usypane po prostu z kamieni. Każda miejscówka ma taki płot. Ciekawe, czy sąsiad sąsiadowi podbiera po kamyczku, żeby sobie płot powiększyć. No dobrze, drodzy Państwo, Dingboche, tak wygląda nasz pokój. Dzisiaj chyba śpię z Kubą, prywatny kibelek, elegancko.
A ty nie masz tej wykładziny na ścianach i suficie.
A ty masz?
No, chodź zobacz, jak śmiesznie to wygląda.
Idę. Dobrze, proszę Państwa, patrzymy, jak śpi Pałcia z Michałem. Nie no. Co jest? What?
You have room the another one.
Jesus.
Yeah. <laughs> He don't want this room.
Na róg, żeby było zimno. Bicu, śpisz tutaj na rogu, będziesz siedzieć.
Ale to też się
Przecież tu będzie pizgać.
Proszę?
Będzie tu pizgać.
Ale troszeczkę.
Bardzo czy nie? A jak zrobimy tak?
Ale widzisz, z tej strony nikt nie będzie chrapał. A tam mógłby ci z dwóch stron chrapać.
Ej, w ogóle uświadomiłem sobie, że jak nie chcesz, bo to jest Dingboche, a tam co jest?
No. No. Czukung.
Jak przypadają ci dwie noce w Czukung, a pokój kosztuje tylko pięćset, niegłupią opcją jest wzięcie osobno pokoju, żeby, żeby nie spać z C Z-em.
No. No. Ale namówiłem już o tym nawet, tylko że... Tak. Tylko kwestia jest taka, że może nie być miejsc, bo to jest na tej trasie everestowej, ale może będą.
Ważnym elementem aklimatyzacji jest gra w szachy. Bez tego nie można nazwać się himalaistą, ani Polakiem, ani nawet człowiekiem.
W międzyczasie mały wpierdol.
Następnego poranka wyruszyliśmy skoro świt.
Dzień dobry Państwu. Idziemy w stronę Czukung. Tu mamy Lhotse, a tu mamy Island Peak. Przy Lhotse wygląda biednie, ale to jest jednak sześciotysięcznik. Smile!
Ah, beautiful.
<laughs> No szefowa, nie? To jest po prostu od razu obczajka fot, które wrzucamy na Insta, które nie.
Bye bye, high five. Bye bye, bye bye, high five. Tam.
Myślę, że popularność szczytu Island Peak jest stąd, że jest po prostu niesamowicie pięknie położony, stosunkowo nietrudny, stosunkowo, no bo to w końcu sześciotysięcznik. No i wszędzie dookoła ma się ośmiotysięczniki, ma się południową ścianę Lhotse, Everest, Ama Dablam w bardzo bliskim sąsiedztwie. Dlatego wydaje mi się, że turyści chętnie wybierają się na ten szczyt. Poza tym jest to świetna aklimatyzacja, no między innymi pod Ama Dablam właśnie, który jest naszym celem, nie? Ale kurwa ciężko. Ja pierdolę. Chwila przerwy. Co to jest?
Żelki. Kupiłem sobie takie na atak szczytowy i chcę zobaczyć, czy są dobre.
A taka frutella.
Mmm. Chujowa. Weź do buzi. A z drugiej strony ja.
Zakochany kundel. No to kończymy. Trekking na dzisiaj. Bardzo krótki, bardzo łatwy, ale jesteśmy przed atakiem szczytowym. A tam to coś przed nami, czy na Island Peak. Czukung i Lhotse. No i nasza miejscowa. No najbliższe sąsiedztwo Nuptse i Lhotse. Coś pięknego.
Ej, nie ma, nie ma szachu. Supa, there is no chessboard. Please.
We have to change place.
Yes, we change, we change the place.
A tak, drodzy Państwo, wygląda... O, zimno. Wygląda prysznic w Himalajach na cztery tysiące siedemset w Czukung. Dobra, myję się. Szkoda wody. No, moi drodzy, jesteśmy już po y, sprawdzeniu sprzętu. Jutro z samego rana startujemy na Island Peak i to będzie długi atak szczytowy. Jak to mówią, więcej sprzętu niż talentu. Zobaczymy. No dobrze, moi drodzy, startujemy na pierwszy poważny sprawdzian, a właściwie to jeden z celów, także trudno to nazywać sprawdzianem. Oczywiście wszyscy już na mnie czekają. Ready?
Stary, wiesz jaka akcja? Gościu chciał tysiąc rupii za szachy.
Naprawdę?
No. Tak. I zaczę- wyciągnąłem kamerę, zacząłem nagrywać, dałem mu to tysiąc i... I nagle oddał.
Oddał?
No, stary, nie było nic takiego w umowie, wiesz, to jest takie strasznie nie w porządku. To nie chodzi o to, to trzydzieści złotych, tylko chodzi o to,
No.
Chodzi o trzydzieści złotych.
Czy...
żeby nie być dupconym, po prostu. Żeby nie dać się po prostu oszukiwać, stary, nie?
Trzeba ruszać. Island Peak wzywa.
No i za chwilę będzie widać nasz cel. Już go nawet trochę widać.
Stary, ale ten Island Peak, to, tak? To jest Island Peak?
To po lewej.
To po lewej. To wygląda jak, stary, kupa słonia, nie?
No. Ja akurat się nie zgadzam. Jak dla mnie bardzo ładny, piękny szczyt. Tylko po prostu wygląda jak ubogi krewny tych wszystkich ośmiotysięczników, które go otaczają. To wszystko.
No, nie da się ukryć, że wejście na Island to jest taki obowiązek. Jakby nam się nie udało wejść teraz, to ama ciężary. Ale myślę, że damy radę, nie powiem, że lekko, ale damy radę wejść. Będzie zmęczonko, ale będzie fajnie. Ale zobacz, Kuba, jak teraz fajnie widać granie Ama Dablam.
Ale my idziemy którą?
E, Po przekątnej od tej, która jest najbliżej nas. Po przekątnej, czyli od drugiej strony.
Czyli, czyli tam.
Czyli od drugiej, tak. A nasi już tutaj się zbliżają do nas. Jak jest?
No, jest okej.
Najbardziej się obawiam, że nie będziemy spali. No, dotrzemy pewnie za jakieś dwie godzinki, myślę. I będzie trzeba się czymś zająć, a potem iść spać koło pewnie osiemnastej, żeby mieć tak z pięć godzin snu. Oczywiście nie ma szansy. Jeśli ja prześpię nawet godzinę, to będzie ekstra. Jeszcze nigdy na ataku szczytowym tak dużym jak Island Peak nie spałem. Nawet minuty mi się wydaje. No i tak wygląda Island Peak właściwie od podnóża. Tu już się robi kawał góry, to jest jednak sześciotysięcznik. Tam mega daleko widać namioty. To jest niby base camp. Dochodzimy do base campu. Około pięć tysięcy sto metrów. Podejście bardzo łatwe, namiotów dużo. To jednak nie był nasz base camp. Chyba tam jest nasz base camp. Cholera wie. Mamy base camp numer dwa. To jest ewidentnie ten nasz. Hi guys. Hi. Hi, namaste. Drodzy Państwo, nasz namiot wygląda tak. Jest luks. Jest luks, naprawdę jest super.
Wspaniałe i te materace.
Pałcia, wejdziemy na Island, co?
Jestem, jestem bardzo zadowolona.
Oj tak, stary, oj tak, stary, kurwa, ale będziemy atakować jutro, co?
Coś pięknego, co? Coś pięknego. No, nie widać szczytu, ale tam.
Dobra, Bicu, miłego spanka, piąteczka.
Widzimy się za sześć godzin.
Tak. Dobra. Może się uda. Trzy godzinki pospać to byłby sukces.
Jezu, trzy to byłby naprawdę sukces. Dobranoc, Kuba.
Dobranoc.
Pobudka, atak szczytowy.
Szybkie śniadanko.
I can that's sun is coming.
Okay.
<laughs> Night time, yeah. <laughs>
So we are slow?
No, no, no.
No.
This guy is very fast.
Okay. Drodzy Państwo.
This time too difficult for me also.
Nie, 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 nie chcę iść sam. Drodzy Państwo, dotarliśmy do high campu, który jest tutaj. Nie ma w nim ani jednego namiotu, a na szczyt wychodzi około dwudziestu osób. Już się cofają niektórzy. Nasz szerpa został sobie gdzieś na dole i je batony, a my sobie idziemy. Kuba jest kawałek pode mną. Okropnie się idzie. pięć pięćset. Mamy buty pod raki i pod wspinaczkę lodową, a idziemy po piarżysku, kurwa. Jest okropnie. Zaczyna się strome podejście, nieprzyjemnie, kamienisto, skrętnie. Za nami dwie godziny stromego podejścia. From base camp to the high camp is one hour, from the high camp to the crampon point is about one hour, and from the crampon point uh, to the summit ridge is one hour, one hour and thirty minutes. Jesteśmy w tej chwili pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa.
Lecimy, stary.
Dawaj.
Stary, stówa za stówą leci. Dobrze i nam idzie. Zrobimy to w chuj.
Dawaj.
Lecimy.
No nie jest to wygodne wejście. Dobra. Wyprzedzamy właśnie jeden z zespołów, bo zator się zrobił. Oczywiście za zgodą tego zespołu, także albo i nie. A są tak wolni.
Dziwne zachowanie.
Tutaj jak się poślizgniesz, to się zabijesz. Ostrożnie, nie, mordzio? Kurwa, tu się idzie zajebać.
A jak ty ufasz tym poręczówką, czy nie?
Ufam, bo nie mam wyjścia.
Się zastanawiam, czy lepsza poręczówka, czy gorszy kamień. Mamy wszystko, czego nam trzeba.
Kurwa, na tej grani się można zajebać, stary.
Było ciemno, nie wiedzieliśmy, jak jest wysoko.
Kamienie latają. Tam już łatwo, chyba crampon point się zaczyna. Zobacz, tu już jest płasko.
Raki założone. Zaraz coś na ręce założę, bo jest masakra. Ale damy radę, nie Kubuś?
Tak.
Prawda, Pałcia?
Dam radę.
Niedługo będzie świtało.
Wejście na Island Peak mogło zaskoczyć całą czwórkę, bowiem szczyt ten charakteryzował się długą, śnieżną ścianą, do której dojść można było poprzez przekraczanie szczelin lodowcowych. Tymczasem góra się stopiła, szczelin zabrakło, a ostatnia, dwustumetrowa ściana stała się mikstowo-skalną wspinaczką, pełną luźnych, latających kamieni, tworzących obiektywne niebezpieczeństwo, jak na dziewiczych drogach. Uderzenie takim kamieniem mogłoby spowodować, że preorderowicze nie otrzymaliby albumu PAWTRIPS Dzienna, co zapewne dla wielu nie byłoby niczym nowym, o ile zamawiali wcześniej cokolwiek związanego z polskim rapem.
Ama Dablam. Makalu. I przeklęty szczyt przed nami. Nie jest lekko. To jest ostatnie sto pięćdziesiąt metrów do grani szczytowej. To jest moment, to się wydaje daleko, to nie jest tak daleko. Ostatnie, stary, dasz radę to chuj zrobić.
Już zaczyna boleć, po prostu strasznie odkuca piekło.
Jest siła, Pałcia. Ostatnie sto pięćdziesiąt metrów grani szczytowej.
Zawsze ja w ogóle nie czuję stóp.
Michał i Paula zdecydowali się cofnąć. Został z nami podsunięty przez agencję tak zwany czarny przewodnik. Osoba bez żadnych uprawnień. Ten ziom był w tym miejscu po raz pierwszy. Nie znał też żadnych technik asekuracyjnych, ani nie umiał porozumiewać się po angielsku. Aż się prosi o nagłówki w mediach. Uznaliśmy, że wchodzimy z Kubą sami, nie oglądając się na pseudoprzewodnika. Przed nami znacznie trudniejsza Ama Dablam. Byliśmy przygotowani, by wejść samodzielnie na Island Peak.
Każdy metr boli. A jest nie do opisania. Nie chce ci się. Odechciewać się to jest... To jest słowo. To, co się tutaj, proszę państwa, dzieje. Lawina malutkich kamyczków. No, przerzucaj. Skurwysyny. Gdyby to był, gdyby to był kurwa ten lód, to by nie było problemu. To spada ludziom na banie. Ogólnie Island Peak. Popierdolona góra.
To gówno ratuje mi życie. O kurwa.
Kuba! Zrobimy to, kurwa. Ciężko, ale zrobimy. Okej. Okay. O kurwa. Grań szczytowa. Ale kurwa ciężko. Ja pierdolę. Dobra. Jesteś szef, Kuba. I will wait for Kuba. We need to ascend together. Like a brother, you know. I zajebista grań szczytowa.
Stary kurwa. Stary, zaraz to będzie, nie?
Zaraz będzie. dziesięć minut. Granią szczytową. Jestem na szczycie Island Peak. Imja Tse. Razem z Kubutkiem. Wstawaj, Kuba. Niech cię uściska. Niewiarygodne to jest. A jestem tak zmęczony, że ja pierdolę. Jak wrażenia?
Ale ciężko było.
W następnym odcinku finał serii i atak szczytowy na Ama Dablam. A na kanale Outlabel premiera singla z Jakubem Pateckim z mojego albumu Dzienna, którego preorder jest dostępny tutaj.